Się ścigamy z R S trójką Q trzy.
To jest tak, jeśli nie ma miejsca montażowego przeznaczonego w samochodzie na rejestrację z przodu.
Nie bez rejestracji się jeździ. Nie martwcie się o ten dym, wszystko z silnikiem w porządku, tylko... Witam w dzisiejszym odcinku na kanale Jaszczur. Jak już widzieliście po tytule, dzisiaj wróci B M W, bo już jest wsadzony silniczek. Dziękuję bardzo wszystkim za donaty na naprawę B M W. Nie było ich aż tak dużo, ale ważne, że były jakiekolwiek, więc dziękuję każdemu, kto wpłacił każdemu złotóweczkę. Bardzo jestem wam wdzięczny, na pewno troszkę to pomogło. Trochę to trwało, zanim żeśmy zrobili te B M W, ale silnik wsadzony już jest. Także auto już jeździ, wszystkie naprawy jeszcze nie są skończone, ale już po prostu nie mogłem się doczekać, żeby wam je pokazać, że już jeździ i jak chodzi, zobaczycie, bo jest grubo, jest grubo fest. No i co, ale do naprawy jeszcze zostało tak, musimy potem jeszcze za-, założyć chyba hydrołapę, plus jacyś złodzieje trochę mi rzeczy pokradli, zobaczcie co. I do wymiany są tak, tuleje jeszcze z tyłu, e, założyć gwint z tyłu i... no i chyba tyle. No chyba tyle. Tyle już będzie wszystko, co technicznie do zrobienia było. Także już wam pokazuję moją perełeczkę. Ale najpierw pojedziemy ją umyć i zatankować, a potem wszystko wam powiem o niej, co, jak i w ogóle. Pamiętajcie, tankujemy tylko na stacjach typu Carrefour, Oszołom i takie inne, bo cena jest, zobaczcie, pięć czterdzieści osiem, a ja leję dziewięć osiem, także jest git, jest git, bo normalnie na innych stacjach to jest pięć siedemdziesiąt za dziewięć pięć, więc myślę, że tutaj jest fajniej, także polecam bardzo serdecznie. Auto jeździ i zasuwa.
Tu już stoją dwie moje ślicznotki. No niestety ta jeszcze się nie prezentuje za dobrze, ponieważ nie mam nerek. Tutaj, jak widać, silnik już jest. Nie będę wam mówił jaki, bo to tajemnica państwowa. Tutaj zobaczcie, listewka. No niestety jakaś się ułamała. Dokładkę urwałem jedną i drugą, bo była dokładka do dokładki. Zderzak jest na trytki zrobiony na razie tak prowizorycznie. No ale wiadomo, bez trytki to nie robota. Zaślepki też mi ktoś zajumał, ale już mam nowe. I co dalej? Dalej patrzcie tak. Koła trzeba wsadzić dystansiki, ponieważ no niestety jak zrobiliśmy skręt, bo jest zrobiony skręt, są nowe końcówki drążków, nowe wahacze, e, co tam, tuleje acentryczne, adaptery skrętu i kółko ma taki dosyć spory negatyw i się trochę schowało nam do środka. Wiadomo, że musi być ładnie na równo tutaj, ale widać, że kółeczka są pochylone, nie wiem, czy wy to widzicie. Ja to na pewno widzę. No, trochę średnio widać, ale no na pewno tak jest, zaufajcie mi. Chodźmy dalej. Tutaj, proszę Państwa, muszę zrobić tutaj tą listwę, bo odpada. E, co dalej, co dalej? E, no ogólnie koła musimy założyć tuningerskie. Z tyłu brakuje dyfuzora, bo też urwałem, ale spokojnie jest w bagażniku. Nie bójcie się, nic nie zginęło. O, tutaj mamy mój dyfuzorek, a w sumie wam go przyłożę i zobaczcie, jakby z tym wyglądało. Dobra, o dyfuzorek własnej roboty, wszystko na tryteczki. Nie wiem, czy już ktoś go z was widział, jak oglądacie kanał, czy nie. Ale to wygląda, czekaj, tylko poprostuję tutaj ładnie, żeby w miarę było. Ale no, coś w ten deseń, nie? To trochę trzeba też zmodyfikować, bo wiadomo, że... No przyłożę na razie, przyło- przykładam na razie poglądowo, wiecie o co chodzi. Żebyście mieli pogląd pi razy... O, weszło w miarę. Pi razy drzwi.
A tamto się trzyma.
Dobra, dobra, ty tam nie zrzuć, bo to jest gruz, a nie daily, tak? Pokaż proszę od boczku, proszę pokazać, jak to ładnie wygląda tutaj pod kątem. Widać, widać? Jest to agresywne, bo musi być.
Kosiarka.
I jak gruz wygląda i ma wyglądać jak gruz. A z przodu wam pokażę, czego brakuje też. Bo musicie wszystko wiedzieć o tym samochodzie, bo to jest samochód legenda. I powiedzcie mi, czy fajnie wam się podoba z tą naklejką, czy raczej ją odkleić, bo mi się wydaje, że taka trochę za dziecinna czcionka wyszła. I w ogóle nie wiem, czy nie lepiej bez naklejki, także piszcie w komentarzach. Tutaj jak widzicie też połatane na trytki. Tutaj to już w ogóle wyższa szkoła trytkologii jest. I zobaczcie, tutaj nam brakuje czegoś takiego. Opsa. No dobra, może zrobię to naraz, bo tak to może być ciężko. Czegoś takiego nam tutaj brakuje. Ogólnie, zobaczcie, jak to nałożymy i to nałożymy, to jest tak do ziemi, nie? Także gleba jest z tym, bez tego nie ma, a z tym będzie.
Może tam mafia przejechała, no nieważne. Dalej oglądając, musimy jeszcze zmienić szybę, bo niestety jest zbita tutaj. Nie wiem, jak to się stało. Kto wie, ten wie. Tutaj też ktoś sobie...
Nie mogę złapać. Dobra, chyba widać.
Tutaj zobaczcie, też ktoś mi zajmował listewkę. Także no... Trzeba po prostu się nią zająć. Tutaj trzeba wypolerować, bo jak ostatnio zanim oddaliśmy auto, yy, to jak paliłem kapcia, wybuchła opona i jakby się wyrwała i tutaj ta guma nawalała mi po tym, po tej części i z drutami leciało i się niestety przerysowało, więc tak to wygląda. Ech, co dalej, co dalej? Tutaj też była naklejka, zobaczcie, odpadła. Nie wiem, czy to zarywać, czy nową naklejać. Tutaj patrzcie, wyblakła nam, tutaj zeszła farba z tego. Piszcie w ogóle w komentarzach, jakie macie pomysły, co wam się w tym podoba aucie, co nie, co zmienić, co nie zmienić. Na razie ten dyfuzor wyjmę, bo nam wyleci. Opsa. Także chodźmy, pokażę wam, jak to grubo chodzi. I porównamy sobie też z E czterdzieści sześć. Co według was chodzi lepiej, co gorzej. Także odpalamy. Co? Zobacz, widzisz tam kolor nieba, jakie ładne?
No.
Takie ładne jak... Wiesz co?
Na pewno nie ja.
No pewnie, że nie ty, jak samochody. <laughs> Zobacz, podobny kolor, nie? Dobra, a jeszcze Natalia mówi, że e, myśli nad tym, żeby... Widzicie, tam jest naklejka Dapper z takim napisem białym, to sami wycinaliśmy z papieru samoprzylepnego. Czy tutaj takie coś przykleić? Plus, e, zobaczcie, tu musicie wymyślić, jaką naklejkę tu nakleić, ponieważ jak byłem na myjni, bo Natalia mówi, chodź, pojedziemy na myjnię, wiem, gdzie jest mega mocne ciśnienie.
No Playboya!
I takie mocne było, że mi bezbarwny zwiało i trzeba coś tu zakleić, żeby wsi nie było.
Bo stary lakier.
No nerki trzeba skombinować. Co tam jeszcze? Pasek będzie, bo tu nie była paska, normalnie jest taki pasek jak tam też. A i miałem odpalić, tak?
No.
No dobra, to odpalam. A jeszcze wam pokażę, jeszcze zanim odpalę, jaki skręt jest. Zobaczcie, jaki kąt koła teraz osiągają, jak skręcam kierownicą na maksa. Ale wam odpalę do tego już, bo jak się nie odpali, to wspomaganie nie działa. Patrzcie, patrzcie, jak chodzi, patrzcie, patrzcie to, patrzcie, słuchajcie. trzy, dwa, jeden.
Kupa.
A. Zobaczcie, jak równo chodzi. Dobra, nagrywaj kółka im. To mocno się skręcają, co? Zobaczcie, jak to się skręca. Prawie dziewięćdziesiąt stopni mamy, także <laughs> jest, no, jest, jest fajnie, podoba mi się. To mi się podobuje. Zobaczcie, jak koło się skręca. Faza, co? A, będzie latane, będzie latane. Tu od razu wam mogę pokazać. O, zobaczcie, sportowe zawieszenie. Tutaj gwincik, także jest sztywniutko. Damy jeszcze potem troszkę niżej, żeby japy nie było. Jeszcze zejdziemy. No i co?
I co, porównujemy wydechy, Natalka, tak? Hehe, to co ludzie lubią najbardziej.
I łyse opony jeszcze.
A, no właśnie, trzeba zmienić opony, bo są łysawe. Czy najpierw...
Z przodu, z przodu, nie z tyłu.
No z przodu, z przodu, z przodu. Najpierw im pokażę może, jak to przyspiesza, czy coś. A, nie, jeszcze wam pokażę w środku coś fajnego. O, właśnie, bym zapomniał. Patrzcie to. Widzicie? Jak w Tokio Driftach mam zegarek od temperatury. To mi się podoba. I mamy dołożony też dodatkowy wiatrak, żeby autko nam się nie grzało na drifcikach. I mogę sobie kolorki zmieniać. <laughs> To jest bajera, co? Nie martwcie się o ten dym, wszystko z silnikiem w porządku, tylko wąż od wody spadł, bo był za słabo dokręcony. Zaraz go przykręcimy, wszystko będzie ok. Ale tak to w gruzach bywa. No niedopatrzenie, głupota, tylko dokręcić śrubkę, ale jak wam się podoba wydech, dobrze jest? Teraz zobaczcie, jak strzela w drugim B M W i porównacie, czy jest dużo lepiej, dużo gorzej, czy inaczej. Na pewno tutaj wali trochę ogniem, jest jeszcze B M K też nie taka dogrzana, więc jest jeszcze jasno, więc nie wiedzieliście do końca, jak to strzela. Ale no, zobaczmy porównanie, tak?
Mhm.
A więc silnik wygląda tak, zobaczcie, tu macie taką jakby opaskę, co, znaczy taki pierdzielnik, co, co mi pokazuje właśnie tą temperaturę w środku. I otóż tak, yy, jednak nie spadła rurka, tylko się okazało, iż, proszę tu zakamerować, widzicie ten wiatrak? O, to on się tu kręci i on jest tutaj bardzo blisko, ja go podginałem, ale się wbił tam w chłodnicę, zaraz wam pokażę tutaj filmik.
A tu? On się nie wbił.
No także jak widzieliście, leci nam woda z chłodnicy, jest chłodnica do wymiany, bo wiatrak się wbił w chłodnicę, bo ogólnie wsadziliśmy chłodnicę od, yy, od diesla, żeby była większa. Mamy tutaj, widzicie, tu jest dołożony jeszcze jeden wiatrak, proszę pokamerować, widać? Tu jest jeden wiatrak i tu mamy drugi wiatrak, żeby się nie grzało, ale no zagrzało się, bo pękła chłodnica. Także no myślałem, że wam ponagrywam jeszcze jakieś drifciki grubsze dzisiaj czy coś, ale niestety muszę kupić chłodnicę. Także no.
Także no, przepraszam, jak was zawiodłem, że liczyliście na grubszy film, ale no niestety ja to mam chyba pecha do tych samochodów. No nie dają rady ze mną, ale no tutaj akurat pechowo, że wiatrak był minimalnie za blisko, tylko podginałem, ale trzeba będzie trochę jakby to jeszcze zdystansować, żeby się nie powtórzyła taka sytuacja nam i żeby, no żeby wszystko grało, nie? No bo wiadomo, tutaj jednak są przeróbki, jest to nawet silnik nie z tego auta, bo to jest silnik Z czterdzieści sześć, nie Z trzydzieści sześć, więc... Ale strzelał fajnie przez chwilę i chociaż bączka sobie zakręciłem, także... <laughs> I fajny chyba program mam wgrany w komputer, jak wam się podoba, jak B M K chodzi, chyba fajnie. I stwierdzajcie, która lepiej, tak jak już mówiłem. Słuchajcie, okazało się, że się ścigamy z R S trójką Q trzy jest... <laughs> Dobra, nieważne. Chodzi o to, że okazało się, że przyjeżdża taki Jupiter też, jakby ziomek z internetu Sasha, co ma Mustanga, co ma tysiąc koni, także idziemy go zobaczyć, jedziemy bardziej, zobaczymy tego jego Mustanga, co on tam prezentuje. Dobra, przyjechaliśmy, patrzcie, jak gra Opelek. Ładnie, ładnie nawala, tu mamy Saszki, auto i Saszkę, ale nie przyjechał Mustangiem, tylko Camaro. Legalnie, bez rejestracji się jeździ, co? <laughs> I nie dość, że bez rejestracji, to jeszcze w masce.
No i przypał! Sasza, problem masz, bo bez rejestracji.
<laughs>
Ale tutaj nie ma rejestracji. To jest tak, jeśli nie ma miejsca montażowego przeznaczonego w samochodzie na rejestrację z przodu, gdzie?
No nie ma, ja nie widzę, ja nie widzę, no.
To wtedy rejestracja znajduje się za szybą. Jeśli nie ma miejsca za szybą, to...
Ale nie ma za szybą.
Cicho! Naklejka jest, tak?
No jest.
Mikroskopijna. Jeszcze.
Właśnie, co to za pauza? Mamy jeszcze jedno Camaro. I tu mamy jakiegoś Jaguarka. No, jakimś tam składem przyjechali, ale jednak B M A wydechem ich pozgaszała wszystkich. <laughs>
Kierujcie się za, wiadomo, bus taksi tutaj, nie? Bus taksi i za Camaro. Przejedziemy przez Stare Miasto i tak dalej.
Dobra.
Ale równo północy, więc jeśli możecie iść spokojnie, spokojnie.
Wiecie, gdzie jedziemy? Jedziemy tam, gdzie się B M K zepsuła. <laughs> Jo, ale kolejka się nas tu uzbierała. Trochę nas... Dobrze.
No i tyle z tego by było. Przyszedł, pojeździł chwilę i pojechał. Nawet kapcia nie spalił.
Jaszczur.
Co?
Znalazłem dredziarza.
Gdzie? Jakiego?
No dredziarza z, z kanału.
Mojego?
Tak.
Gdzie? No to dawaj, idziemy się przywitać.
Tam, ale po szczepionce jest.
Szczepionce jest?
Trochę się zmienił.
O, aha, no to... O, idzie, idzie.
Chodź, zobaczę. Dredziarz, dredziarz, Hubert.
Faktycznie, dredy ma. Jak masz na imię?
No Hubert.
No kurde, zgadzałoby się.
No, mówiłem. I jest po dwóch dawkach szczepionki.
Tak, tak. Hubert, no. Ty, ten lepszy.
Trochę się zmienił, nie?
Taki? Coś, no?
Dopiero...
A co tu się dzieje w ogóle? Dlaczego tutaj jesteś?
Ja?
Tak?
Bo ciemno tu jest.
A dlaczego kamera leżała tam przy pasach na krawężniku?
Nie wiem. A co?
No, jak co?
Ja nie wiem.
Kamera leżała sama na krawężniku, a ty pytasz co?
Ale o co chodzi w ogóle? Kim ty jesteś?
Złomek.
Aha.
<laughs> Złomek jestem. Ty...
To weź, to weź tę kamerę, jest twoja.
Do, dobra, dzięki.
Znikam.
Fajne masz futerko.
Tworzymy nowy content. Chcesz ze mną tworzyć kanał?
Tak, oceniajmy go. Siema, siema.
Siema, Hubert.
Siema, siema.
O, poczciwy Krzychu!
Siema, siema, to jest Krzychu.
No i co? I dziękuję wam za oglądanie. No niestety będziecie musieli jeszcze chwilkę poczekać. Aż do końca chyba, chyba tak całkiem na cacy posprawdzam, wszystko potestuję. I aż będzie tak picuś blamcuś B M K zrobiona, no bo widzicie, chciałem wam po prostu dla was szybko coś nagrać, jak już jeździ. No i niestety jednak nie warto się śpieszyć, lepiej zrobić testy i srata tata. A widzicie, tak to na mieście żeśmy świrowali. Przywiozła Natalia mi e, dwadzieścia litrów wody i jakoś wróciliśmy do domu, dolewałem co chwilę wody. E, wiatrak cały czas chodził, więc się chłodziło, nie było tak źle, nie przegrzała się ani nic, więc na szczęście jakoś daliśmy radę wrócić do domu. No i co? I tylko zmienić tą chłodnicę, żeby jeździć na razie w ogóle się dało. I zrobię na oko tą zbieżność i coś tam może wam nagram, no. Także czekajcie na film, ale w ogóle mam plan, załatwiłem wam w nagrodę za to, że dzisiaj nie było driftów. Niedługo załatwiłem wam inną B M K do driftów, która jest, że tak powiem, wyjątkowa. <laughs> Jest wyjątkowa i założę się, że nikt z was takiego B M W E trzydzieści sześć jeszcze w życiu nie widział i film z nim będzie bardzo, bardzo gruby. I te B M W Buddy przy tym to nie ma w ogóle podjazdu, także warto czekać. Zobaczcie, nie kłamałem. Banieczki są dziesięć litrów, drugie dziesięć litrów. Na szczęście jedna wystarczyła do domu, nie było aż tak daleko. Jak się misja podobała?
Nie podobała mi się.
No kurde.
Tankujesz mi paliwo.
No idź ty. Ja już też zalałem, kurde, B M K prawie do pełna, a tu nic się nie nacieszyłem, kurczę. Biedny samochodzik. Papa, stój sobie, śpij dobrze. Jeszcze jedno pytanko mam do was. Mam pytanie, czy fajnie by wyglądały lampy. Nie wiem, czy widzieliście. Takie oklejone w białe paseczki całe. Takie, takie jakby... Nie wiem, pokażę wam zdjęcie i zdecydujcie, czy to by było też fajne w tym samochodzie. Bo, bo mi się wydaje, że mogłoby to fajnie tu siedzieć. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał Jaszczur. No i tyle i dzięki. Pa.